Hokejowa zadyma to jest to, co lubimy najbardziej. Hokej to taki sport, który polega na tym, że mamy taki oto krążek i cały pic polega na tym, aby wbić go do bramki przeciwnika. W prawdziwym hokeju hokeiści, czyli zawodnicy, czasie, czasem się tłuką. Czasem. W Brawl Stars zawodnicy tłuką się non-stop. Ja jestem Mikaty, was serdecznie zapraszam do subskrybowania kanału, komentarzy, łapek w górę. Dojeżdżamy do pięciu tysięcy subów. Cieszcie się tym shortem, cieszcie się tą hokejową zadymą. Bardzo lubię ten tryb, naprawdę lubię i to będzie gol, to będzie gol, jest, to jest jeden zero, to jest jeden zero, hokejowa zadyma, drużyna Mikatego versus reszta świata, jeden do zera i w tym momencie nawet może tak dla mnie zostać. Jest więcej niż dobrze. Pytacie, Mikaty, czemu grasz w hokejową zadymę? Śpieszę z odpowiedzią, tłumaczę i objaśniam, a to dlatego, iż bo ponieważ jest demoniczne wydarzenie, w którym to gramy w gry konkursowe, mamy tabelę i możemy w tej tabeli albo awansować, albo m-, awansować. Mm. Mm, język polski Mikaty się kłania. Możemy albo awansować w tej tabeli, albo w tej tabeli spaść na sam dół. Aczkolwiek nie oszukujmy się, ten kto gra, ten kto wykorzystuje te bilety, no siłą rzeczy ileś tam razy wygra, więc tutaj no spaść już raczej poniżej <laughs> pewnego poziomu się nie da. Ale dobra, nieważne. Ja jestem Mikaty, was serdecznie zapraszam do subskrybowania kanału, komentarzy, łapek w górę. Dojeżdżamy do pięciu tysięcy subów. No to co? Mamy dwa do zera i w tym momencie nic nie zagrozi wynikowi. Tak, dwa do zera. Musieliby się naprawdę postarać, musieliby nas przejść wszystkich, żeby strzelić dwa gole, żeby zremisować, tudzież trzy gole, żeby wygrać tą grę, więc tutaj jest na plus, tu będzie awans. A Mandy się postarała, postarała się. Nic wam nie pomoże. dwa jeden, trzy sekundy do końca. Dziękujemy bardzo. Jakie staty, jakie staty, jakie staty, jakie staty? Staty z raty. siedem eliminacji na trzy przegrane.